Disco polo cieszy się w ostatnim czasie gigantycznym zainteresowaniem i popularnością. Cała branża i wszyscy fani w tym momencie jednak wstrzymali oddech. Właśnie pojawiła się wstrząsająca informacja o poważnym wypadku jednego z najpopularniejszych zespołów, który na swoich koncertach gromadzi tłumy. Disco polo z muzyki, o której wstyd było mówić znajomym, stało się w bardzo krótkim czasie gatunkiem uwielbianym i niezwykle popularnym. Obecnie jest stałym elementem wszystkich imprez, a koncerty i festiwale, na których występują największe gwiazdy, przyciągają pod scenę tysiące Polaków. Teraz jednak całą branżą muzyczną i fanami wstrząsnęła szokująca informacja. Jedna z ulubionych grup disco polo, której wszystkie utwory na YouTube odtworzono łącznie ponad kilkadziesiąt milionów razy, miała w nocy bardzo poważny wypadek. Grupa zadebiutowała już kilkanaście lat temu, a obecnie poszczycić się może ogromną ilością fanów. Wszystkie udostępnione przez nich materiały na oficjalnym koncie na YouTube odtworzone zostały już ponad 60 milionów razy, a każdy koncert przyciąga tłumy. Teraz pojawiła się informacja, że w nocy zespół przeżył straszne chwile, o czym poinformował swoich fanów na Facebooku. Setki tysięcy przejechanych kilometrów i niestety nas też spotkało nieszczęście. Dziś w niedzielę około 3:00 nad ranem niedaleko Szczecina wybiegł nam na drogę dzik. Nie było szans, by uciec przed kolizją, ponieważ przy gwałtownym manewrze hamowania lub skrętu wylądowalibyśmy w rowie na boku lub dachu samochodu. Cudem uniknęliśmy tragedii. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ucierpiał tylko samochód.
Uważajcie na drogach, szczególnie nocą, napisali na swoim Facebooku. Na szczęście nikomu nic się nie stało, jednak w tych warunkach pogodowych, zwłaszcza w nocy, historia ta mogła zakończyć się tragicznie. Fani disco polo przerażeni. Wpis natychmiast wywołał żywą reakcję fanów, którzy zapewne wstrzymali oddech, czytając dramatyczny tekst. Choć nikt w starciu z dzikiem nie ucierpiał, natychmiast wpis zalała lawina komentarzy przerażonych fanów. Uważajcie chłopaki. Ważne, że wam nic się nie stało. Samochód pal licho, mechanik naprawi. Pozdrawiam serdecznie, pisze internauta. Dobrze, że nic wam się nie stało. W taką pogodę trzeba uważać, zwłaszcza w nocy. Widoczność jest koszmarna, dodaje kolejna osoba. Wszyscy cali i zdrowi i tym się należy cieszyć. Uszkodzony samochód to tylko rzecz, a najważniejsze jest zdrowie, podsumowuje fanka.